26 września w gmachu Biblioteki Norwida w Zielonej Górze odbyła się gala finałowa 27. Otwartego Międzynarodowego Konkursu na Rysunek Satyryczny. To jedno z najważniejszych wydarzeń promujących sztukę satyryczną w regionie i poza jego granicami.
Dzisiaj zamykamy wielomiesięczną naszą pracę nad konkursem. Dzisiaj mamy finisaż i galę wręczenia nagród. Wręczymy trzy nagrody regulaminowe, w tym Grand Prix oraz cztery nagrody specjalne.
Duże zainteresowanie cieszyło się tym konkursem.
Nadesłano ponad 700 prac, 220 autorów z 43 krajów i dużo jest osób, które pierwszy raz brały udział w tym roku w naszym konkursie. Także to jest takie spotkanie sympatyków i samych zainteresowanych rysunkiem satyrycznym.
Pierwsza nagroda Grand Prix. Oleksij Kostowski z Ukrainy.
Для мене велика честь отримати нагороду в Польщі, в прекрасному місті Зелена Гура. Я щасливий, тому що, ну, це неймовірна подія в моєму житті. Ну, карикатура — це унікальне мистецтво, яке дозволяє без слів, здебільшого без слів, сказати про щось дуже важливе. Тому для мене це, ну, надзвичайно таке артистична така подія. І дуже важливо, коли ти можеш без слів передати якусь свою думку і дуже глибоку думку.
Grand Prix i nagrody rozdane, jesteśmy już po gali, ale to nie koniec zmagań, jeżeli chodzi o satyryczne rysunki, ponieważ za rok jeszcze kolejna edycja.
To jest wydarzenie, które już ma długoletnią tradycję i wielu sympatyków, wielu to, co jest takim chyba dużym dorobkiem, to to, że w każdej edycji biorą udział przedstawiciele nie tylko z Polski, ale właściwie z całego świata. To są często bardzo egzotyczne kraje, jak Kuba, na przykład Irlandia, Turcja. Myślę, że w środowisku satyryków na całym świecie ten konkurs jest rozpoznawalny.
Jakie nagrody dzisiaj zostały rozdane?
No, tradycyjnie mamy trzy nagrody główne, w tym jedno Grand Prix. I to są nagrody finansowe, ale też Grand Prix to jest statuetka, którą Robert Tomek, artysta zielonogórski, przygotowuje na każdą edycję. I każdego roku staramy się, żeby ta ilość nagród była jak największa, no bo wiadomo, że to jest wtedy satysfakcja dla uczestników.
Konkurs od lat przyciąga twórców z różnych krajów, promując sztukę satyry i dowcipu rysunkowego. Zielona Góra ponownie stała się stolicą inteligentnego uśmiechu.
Mam prezent dla Prezent mam, cudowne lekarstwo na twój płacz. Mam serce dla ciebie, serce mam, za jeden twój uśmiech serce dam.